Dzień dobry, Marcin Różalski z tej strony. W oczekiwaniu na nadchodzącą walkę z Mariuszem Pudzianowskim na KSW 35 27 maja chciałem zaprezentować swoją stójkę, która w tym momencie jest już perfekcyjna. Ha! Stójkę już zrobiłem. Przejdźmy teraz do parteru.
Tak jak wspominałem po ostatniej walce, gdzie mój parter zawiódł, postawiłem wszystko, jak to się mówi, na jedną kartę i zrobiłem perfekcyjnie parter. Proszę. Posadziłem kwiaty na parterze, zrobiłem parapety, okiennice, a dlatego parterze, bo mam dom piętrowy. Tak, na parterze też znajdują się tutaj pelargonie, orchidee, jest leżak i hamak na parterze, czyli parter, można powiedzieć, jest perfekcyjny. Zapraszam. Biorąc pod uwagę, że będę walczył z Mariuszem Pudzianowskim, wszem i wobec otrzymuję pytania, jak moje zapasy. Chodź tam. Proszę. Zapasy połączone razem z dołem. Jest dół i są zapasy. Zapasy. Zapasy wszystkiego. Zapasy środków czystości, zapasy Coca-Coli, wody, jedzenia dla kotów, zapasy cebuli, ziemniaków, wszystkiego są zapasy. I dół też jest całkiem obszerny i dobrze zlokalizowany, także dół i zapasy też są. <laughs> Czyli można powiedzieć, że parter jest, stójka jest i zapasy są. Ogólnie rzecz biorąc forma, zaraz zaprezentuję jeszcze formę, bo to też jest dzisiaj na trendy, trzeba być trendy. A jako że ja chcę być trendy, to zaprezentuję formę. Forma, jak widać, cała zapełniona. Była forma pusta, a teraz jest forma pełna. Używana forma. Wszystko foremnie jest zapełnione. Jest forma przed walką. Co więcej, jest wszystko tak, jak być powinno. Dziękuję.